Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Decyzja zapadła. Wymieniam to sprzęgło. No, dla niektórych z Was to kontrowersyjna decyzja, zdaję sobie z tego sprawę. Także niektórzy z Was uważają, że to będą pieniądze wyrzucone w błoto. siódma szesnaście.
Wykryto ruch z przodu pojazdu.
Jadę ją odwieźć do Archera. Odbiorę sobie na spokojnie po południu. No i mam nadzieję, że objawy szarpania ustąpią. Na usprawiedliwienie mogę powiedzieć, że jak wiecie, ja jeżdżę dużo na krótkich trasach, więc silnik jest często wystudzony, a to się dzieje właśnie na silniku wystudzonym. Innymi słowy, ci co jeżdżą na dłuższych trasach poczują szarpanie może raz dziennie i tyle, a ja, powiedzmy, ja jeżdżę pięć razy dziennie. I pięć razy dziennie po dwa, trzy razy czuję szarpanie. Więc musicie mi uwierzyć, że jest to mocno denerwujące.
Wykryto ruch z przodu pojazdu.
Teraz jest w pełni rozgrzana, bo to chyba nawet widać, już jechałem dziesięć kilometrów i lekko mi szarpnęło, a bardzo lekko, ale jednak czułem, że mi lekko szarpnęło na sprzęgle. No pewnie mógłbym tak jeździć jeszcze pewnie z rok, dwa, obserwować. No ale zobaczymy. Natomiast inna sprawa jest taka, że kusi mnie cena w A S O. No niektórzy z was pewnie by w życiu nie pojechali do A S O. Ja też tak sobie bym pomyślał, że z dziewięcioletnim autem bym nie pojechał do A S O. Ale ta ich cena za robociznę, czyli tysiąc siedemdziesiąt złotych, jest bardzo podobna do ceny u takich osiedlowych mechaników.
Zmiana pasa ruchu.
A wydaje mi się, że może być różnica tutaj akurat przy sprzęgle. W zależności od tego, kto to robi, czy A S O, czy nie. W razie czego mam gwarancję dwuletnią i tak dalej. No natomiast dostałem tą cenę w, w rozmowie. Została ustalona, ok, nie zmienimy jej, no ale wiadomo, że trzeba w miarę szybko podjąć decyzję.
Zmiana pasa ruchu.
Natomiast powiem, że inne A S O wyceniło mi to na oryginale na cztery tysiące złotych. Więc różnica jest. No dobrze, zostawiam C R V-kę. Widzę, że nowego Civica tutaj mają. Nawet mi się podoba, powiem wam szczerze. A ja spokojnym krokiem idę na tramwaj. Powiem szczerze, że tak dawno nie jechałem tramwajem, że nie wiem nawet jak bilet kupić.
Okej. No to jestem na przystanku. No i czekam na pięćdziesiąt dwa. Tak sobie przypomniałem, że mam aplikację Sky, Sky Cash. Sky Cash, tak. No i widzę, że można kupić bilet drogą elektroniczną. Kraków normalny. Może, może wezmę na cały dzień, bo będę wracał jeszcze z, najpierw do pracy, potem do domu. I może nie będę fatygował małżonki, tylko przyjadę sobie tu tramwajem, no bo w piątek po południu przyjechać tutaj, strata czasu dla niej. Krótkookresowy, aglomeracja. Nie, to chyba nie to, czy to. Normalny dwudziestoczterogodzinny, to chyba to. Numer boczny pojazdu, przecież to ma być na wszystkie numery. Kupuję. O. No to chyba muszę poczekać, aż będę w środku. No dobra, zaczekamy na tramwaj, coś tam jedzie. Nie, to jeszcze nie ten.
No, słuchajcie, wysiadłem właśnie i powiem wam szczerze, że jestem pod ogromnym wrażeniem. Naprawdę, jak widzieliście, tramwaj polski, polskiego producenta Pesy, komfort jazdy, cisza, informacje z głośnika, gdzie następny przystanek, możliwość przesiadki na autobus i tak dalej. Naprawdę luks. Google Maps, jak widzieliście, z autentycznym danym położeniem i to się wszystko ładnie poruszało, no tak jak w samochodzie. Także pod tym względem Kraków nie może narzekać. Naprawdę nasz tabor jest luks. I tak samo autobusowy, jak patrzę na te autobusy, no to wszystko nowiutkie i, i naprawdę wysokiej klasy. No nic, to tyle na razie z relacji.